Cześć, tu Radek Pogoda. Witajcie, no właśnie, nie w pogodnych szortach, a tylko w małej zapowiedzi tego, co dziś będzie działo się w Łodzi. Jeśli jesteście w Łodzi albo w samej najbliższej okolicy i macie wolne popołudnie, to zapraszam Was od trzynastej do mniej więcej osiemnastej, osiemnastej trzydzieści na bardzo ciekawą konferencję, która będzie tam miała miejsce. Ja tu biję się w piersi, tak aż dudni, bo o tej konferencji mówiłem w nagraniach na innych kanałach podczas jakichś tam wywiadów, które po ostatnim czasie mi się przytrafiły, a tu u nas zapomniałem zupełnie, mea culpa, wybaczcie. Natomiast z tej konferencji będziemy mieli nagrania i będziemy ją na pewno puszczali. Ja również tutaj kawałki przynajmniej Wam zaprezentuję. Natomiast jeśli możecie dzisiaj wpaść do Łodzi albo w samej tej Łodzi jesteście, o godzinie trzynastej w Łódzkim Klubie Biznesu na ulicy Piotrkowskiej osiemdziesiąt pięć będzie odbywała się konferencja pod tytułem Co dalej z Ukraińcami w Polsce. Wystąpi kilku fachowców, publicystów, ludzi, którzy o Wołyniu, o Ukrainie, o tych relacjach, trudnych relacjach polsko-ukraińskich, zarówno historycznych, jak i tych, które dzisiaj rozgrywają się przed naszymi oczami, wiedzą całkiem sporo, bo całość już o godzinie trzynastej otworzy pan Stanisław Srokowski wypowiedzią, która, której tak naprawdę celem będzie przekazanie informacji na temat tego tła historycznego, które doprowadziło do ukraińskiego ludobójstwa na Polakach na ziemiach wschodnich, przede wszystkim na Wołyniu. Pan Stanisław jest autorem książek o zbrodni wołyńskiej, jest autorem książek, których pokazuje te relacje, lokalne relacje na poziomie politycznym, na poziomie właśnie funkcjonowania tych kilku narodów obok siebie, bo mieliśmy tam zarówno Ukraińców, jak i Białorusinów, jak i przecież ogromną część narodu małoczapeczkowego, wybaczcie język typowy dla YouTube'a. To wszystko, ten cały tygiel emocjonalny, ten cały tygiel kulturowy, tygiel narodowościowy będzie nam w stanie pokazać całkiem dobrze. Po nim wystąpi pan ambasador Krzysztof Baliński. On będzie rozmawiał na temat tego, skąd Ukraińcy wzięli się w Polsce. Pan ambasador, czy pan Krzysztof był człowiekiem, który od lat siedzi w polskiej dyplomacji. Zaczynał jeszcze, oczywiście z racji wieku, w czasach późnego P R L-u. W polskiej dyplomacji, w polskich placówkach dyplomatycznych spędził kupę lat. Był ambasadorem nadzwyczajnym i pełnomocnikiem Rzeczpospolitej w Syrii, w Jordanii. Był człowiekiem, który cały czas wokół tego świata polskiej dyplomacji, polskich spraw zagranicznych przez całe swoje życie się kręcił. Ma więc spore pojęcie o tym, jak wyglądają te relacje zarówno za czasów funkcjonowania Związku Radzieckiego, jak i po jego rozpadzie, jaki wpływ miały na to, jak relacje między Polakami i Ukraińcami, między Polską i Ukrainą jako krajami wyzwolonymi, no przynajmniej w teorii, spod tej rosyjskiej czy radzieckiej okupacji wyglądają.
Później wystąpienie będzie miał pan generał Leon Komornicki, człowiek, którego znacie zapewne z mediów społecznościowych. On zrobi nam taką analizę militarną stanu konfliktu na dzień dzisiejszy, na to, jak to dziś wygląda. Będzie rozmawiał na temat tego, co przewiduje jako fachowiec od wojskowości, jako rozwiązanie, jak może się potoczyć dalszy ciąg tego konfliktu, czy zostanie on zamrożony, czy zostanie on zakończony, jak on ze strony militarnej widzi co, co może się wydarzyć na Ukrainie w najbliższych miesiącach czy latach. To człowiek, który ma ogromną wiedzę na temat wojskowości, a przede wszystkim na temat wojskowości naszego, naszej części świata, tego kawałka Europy Wschodniej powiązanego przez całe lata, całe dekady ze Związkiem Radzieckim. Jest to człowiek, który jak, tak samo jak i pan ambasador Baliński swoją karierę rozpoczynał w latach głębokiej komuny, ukończył kursy na Akademii Moskiewskiej Akademii Sztabu Generalnego. To jest coś, co pozwala dość dobrze zrozumieć mental ukraińskich dowódców, którzy, nie czarujmy się, są ludźmi z jego rocznika, ewentualnie ciut młodszymi. To jest coś, czego bardzo często brakuje ludziom, którzy tego ruskiego miru, tego ruskiego sposobu myślenia nie nauczyli się, bo całe swoje życie wojskowe spędzili już w ramach struktur NATO, w miejscu, w którym byliśmy teoretycznie tak samo zaparkowani na mapie, ale zupełnie w przeciwnych kierunkach jakby skierowani, jeśli chodzi o współpracę militarną. Po generale Komornickim moja pora, ja będę rozmawiał o rzeczach, które dla mnie są najistotniejsze. Przede wszystkim rzeczach związanych z wpływem zakończenia lub zawieszenia tego konfliktu na Ukrainie na Polskę. Jak będzie wyglądała kwestia naszej gospodarki, jak będzie wyglądała kwestia naszego biznesu. Będziemy rozmawiali oczywiście o kwestii ukraińskiej oligarchii, pomysłów na to, jakie interesy mogą robić w Polsce kosztem polskich biznesmenów, kosztem polskiego biznesu, kosztem pracowników polskich firm. Będziemy rozmawiali o fa- kolejnej fali migracyjnej, bo tak, spodziewam się, o czym mówię od dawna, kolejnej sporej fali migracji w momencie, kiedy zostaną zniesione albo złagodzone przepisy zabraniające na wyjazd z Ukrainy mężczyzn w różnym wieku. Będziemy rozmawiali o ukraińskiej przestępczości, bo nie czarujmy się, część tych ludzi, którzy wyjdą z okopów Donbasu, wyjdą z okopów wschodu Ukrainy, natychmiast chwycą zdobyczną broń, przemycą ją przez polską granicę i pojawią się tutaj nie po to, aby pracować na Uberze w magazynie czy na budowie, ale pojawią się tutaj, aby po prostu zasilić grupy przestępcze. Czy stricte ukraińskie grupy przestępcze, których już dzisiaj widzimy całkiem sporo, czy grupy o pochodzeniu gruzińskim, czy w ogóle tym kaukaskim, bo przecież ludzi stamtąd przywiezionych do Polski w czasie otwartej na oścież za czasów PiSu granicy ukraińsko-polskiej jest tutaj cała masa. Będziemy też mówili o tym, jak wyglądać może przyszłość polityczna Polski, bo nie czarujmy się, wybory samorządowe, które są przed nami w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, już za cztery lata, to będzie świetna okazja, żeby Ukraińcy mieszkający tu na miejscu w kraju, jeszcze nie podzieleni między sobą na frakcje, mogli bardzo mocno potrząsnąć rzeczywistością naszego kraju, mogli stworzyć po prostu swoją partię polityczną, wprowadzić Ogromną ilość ludzi, ogromną ilość swoich przedstawicieli do władz samorządowych, od tych największych miast, takich jak Warszawa, jak Trójmiasto, Śląsk, Wrocław, Poznań czy Kraków, aż po małe miejscowości, szczególnie te, gdzie mamy duże centra logistyczne, gdzie mamy duże centra produkcyjne, gdzie mamy strefy przemysłowe i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie, którzy mogą za pieniądze ukraińskich oligarchów, za pieniądze pochodzące w dużym stopniu z kradzieży środków pomocowych wysyłanych do wsparcia wojny na Ukrainie, to ci ludzie mogą dużo namieszać w polskiej polityce. O wszystkim tym ja się będę wypowiadał i w podobnym tonie też będzie mówił pan Witold Gadowski. On prób-, spróbuje odpowiedzieć na to pytanie, co dalej z Ukraińcami w Polsce. Gadowskiego chyba wszyscy znacie. Dla przypomnienia, oprócz tego, co robi dzisiaj, bardzo często będąc po prostu krytykiem rządów, zarówno tych poprzednich rządów pisowskich, jak i dzisiejszych rządów gangu Tuska, Gadowski to człowiek, który w tematach przede wszystkim związanych właśnie z wojną i sytuacją powojenną w danym kraju jest od wielu, wielu lat bardzo mocno związany. Był korespondentem wojennym w czasie wojny na Bałkanach, organizował konwoje z pomocą, kiedy ta wojna już się zakończyła, konwoje z pomocą do Kosowa. Ma więc ogromne pojęcie o tym, jak zachowuje się naród na terenach, na którym wojna wygasła albo została zam-, zamrożona. Oprócz tego zajmował się kupę lat tematami terroryzmu, tematami działalności przestępczości zorganizowanej, tego styku i współpracy bardzo często grup przestępczych z grupami terrorystycznymi. Siedział kupę czasu w tych tematach związanych właśnie czy to z mafią włoską, czy to z mafią wschodnią, zarówno kaukaską, jak i tą, która pochodzi bezpośrednio z Rosji. Ma doskonałe pojęcie o tym, jak funkcjonują grupy przestępcze, jak funkcjonują ex-żołnierze, jak funkcjonują ex-ofiary wojny, szczególnie te ofiary psychiczne. To jest, myślę, taka ogromna część wiedzy, którą dzisiaj będzie mógł się z nami w Łodzi podzielić. Jeśli więc, podsumowując, macie czas, zapraszam Was już o trzynastej, mniej więcej do osiemnastej, osiemnastej trzydzieści posiedzimy przy sensownych mówcach. Będzie okazja na zadawanie pytań, będzie okazja na jakąś dyskusję przez pełną godzinę po godzinie siedemnastej, siedemnastej piętnaście. Jeśli jesteście na miejscu, przyjdźcie koniecznie. Łódzki Klub Biznesu, ulica Piotrkowska osiemdziesiąt pięć. Zapraszamy już na trzynastą. Dziękuję Wam serdecznie. Raz jeszcze przepraszam, że u swoich, u siebie, dla swoich o tej zapowiedzi zapomniałem. Po prostu wyleciało mi to kompletnie z głowy, bo wiedziałem, że mówiłem o tym już wiele razy, nie myśląc tylko, że nie u siebie. Jeśli jest szansa, żebyście nas odwiedzili, wpadajcie. Jeśli nie, to na pewno część, a może nawet całość tej konferencji będę chciał Wam zaprezentować w kawałkach tu u mnie na kanale. Póki co pakuję się do wyjazdu, a Wam wszystkim życzę fantastycznego weekendu. Weekendu, który może będzie ciekawszy i bardziej optymistyczny niż wczorajsze dwie kompletnie urgające rozsądkowi debaty. Trzymajcie się. Radek Pogoda, Pogodne Szorty. Cześć.